Kura wlazła na mamę! Alarm!
Nie na żarty są te kury.
A Ciekawski na mnie napadł.
Masz.
Cicho bądź, szmatka. Za chwilę pewnie kupę zrobi.
No wiecie co?
<laughs> Prosimy o komentarz. <laughs>
Dobra, idź kuro ze mnie.
Ciekawski, dlaczego ty po mnie łazisz? Ciekawek. Plamka moja, plameczka. Cicho bądź, gadatliwa.
No idź kuro, bo ja...
Ciekawski! Ciekawski, zejdź, chłopaku!
O, ale dziobie, ale dziobie, ale dziobie.
No, wiem.
Oj!
Oj! <laughs> We wiaderku jest. <laughs>
<laughs>
Sensacja! Na żywo! Na żywo!
Co tu się dzieje? O, o ludzie.
<laughs>
No, chodźcie kury, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Słuchajcie, no wydarzyło się coś niesamowitego. <laughs> Mamowy kogut czeka na owies.
O, jeszcze mnie tu atakuje.
<laughs> Prosimy o komentarz, jak było.
<laughs> Okropnie. Dobra, bo cię dziobnie zaraz.
<laughs> Co ty mi się tu czaisz?
Wyłącz, bo ja mi się tam nie zmieści.
Czaję, znaczy... <laughs>